Tu masz na tym obrazku przepiękne miąższe aloesowe. Miąższe, nie sok. To jest to, o czym ja zawsze mówię. Proces przetwórczy właśnie tego miąższu jest zupełnie inny jak w innych firmach. W innych firmach możesz trafić na sok. Sok, który jest trujący. Jaka jest różnica? Przede wszystkim tu mamy czysty. 99,7% miąższu w tej butelce znajdziesz. Niesamowicie silny, niesamowicie działający, naturalny, z organicznych pól, co jest bardzo ważne, z certyfikatami, a przede wszystkim Międzynarodowej Rady Naukowej do spraw aloesu. Nie każda firma może się tym pochwalić. Takie certyfikaty jak koszerny, halal czy islamski. Wiem, że nas mogą one nie dotyczyć, ale chodzi o to, że one są bardzo trudne do zdobycia. No i właśnie żurawina z jabłkiem, która zawiera 90,7% naturalnego miąższu aloesowego. Reszta jest to właśnie sok pozyskany z żurawiny i z jabłka. I tu nie mamy żadnych dodatków cukru, słodzików, nie ma nic. Mamy również brzoskwiniowy, który zawiera 84,6% czystości miąższu aloesowego i nowość od 2 lat mamy mango. Mango, który zawiera 86%. Są one różne, nie zawierają żadnych dodatków, tylko i wyłącznie kwas askorbinowy, który jest jedynym konserwantem, jeśli chodzi o naszą firmę. Pijąc żurawinę z jabłkiem, będziesz się po prostu bardzo dobrze czuć, zwłaszcza my kobiety, ale też dzięki bardzo dużej zawartości witaminy C poczujesz, że Ciebie nie łapią różne właśnie przypadłości, typu jakieś anginy, grypy. No może się zdarzyć, że Cię złapie, ale przy dłuższym stosowaniu te właśnie wszystkie nasze miąższe działają pobudzająco na układ immunologiczny. Dzięki temu czujemy się świetnie, wyglądamy dobrze i mamy energię. Także jeśli masz jakiś problem, czy to z jelitami, czy ze skórą, czy z włosami, napisz do mnie, ja Tobie doradzę, który z naszych produktów będzie najlepszy dla Ciebie. Możesz u mnie zamówić, nieważne gdzie mieszkasz, po prostu napisz, wyślij wiadomość. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia z Islandii. Co prawda dziś bardzo mocno pada, ale mam dobrą energię. No, na razie, hej.